Siema, widzowie, dzisiaj będę wam pokazywał USA 2 Palion i to jest nowa piosenka, jaką stworzyłem, USA 2 Palion, więc nie przedłużam i puszczamy, a wy zostawcie subskrypcję na kanale i co, nie przedłużam i puszczamy.
USA, w basenie się kąpiemy, więc robię hajs USA, USA. W basenie pełno ludzi, jak nic, to portfel i marzenie, marzenie. To jest USA, w basenie się kąpiemy.
Mam nadzieję, że wam się podoba.
USA, USA. W basenie pełno ludzi, jak nic, to portfel i marzenie, marzenie. USA w basenie, miałem wszystko, bilion kasy leci z nieba, zebrałem zalem, całem, całem kasy. Kręci śmigło jak wiatrak, w basenie jest baniak, kiedy robię kasę, to marzenie.
Przewinę wam trochę.
Basenie, basenie pełno ludzi, jak nic, to portfel i marzenie, marzenie. To jest USA, w basenie się
Tam to było jeszcze raz te drugi ref, druga zwrotka.
Jak nic, to portfel i marzenie, marzenie. Ludzie kąpią się w płatnym basenie, a ja w moim, ha ha ha. Zjadłem kilka pączków, ha ha ha. Mam zelen, zelen złotych, ha ha ha. Mam zele, robię złotych, ha ha ha. Kiedyś jadłem mopy, ha ha ha.
Te mopy, no to wiecie, to coś się sprząta, tylko to musiałem coś, żeby się rymowało.
Więc robię hajs USA, USA. W basenie pełno ludzi, jak nic, to portfel i marzenie, marzenie. To jest USA, w basenie się kąpiemy, więc robię hajs USA, USA. W basenie pełno ludzi, jak nic, to portfel i marzenie, marzenie.
Dobra, fajnie wyszło, widzowie, tego pierwszego wam nie będę pokazywać, bo słabo wyszło. Ale dobra, to może być na tyle, bo będę na pewno robił to na YouTubie tę piosenkę i mam nadzieję, że zostawicie mi dużo łapek w górę. Mam nadzieję, że napiszecie coś w komentarzach, a więc co, pa pa, widzowie.